Hej, słyszałeś już o najnowszym trendzie, który dosłownie zawładnął TikTokiem? To September Lock-In. I nie, to nie kolejne nudne wyzwanie. Wyobraź sobie, zamiast czekać na styczniowe postanowienia, ludzie biorą sprawy w swoje ręce już teraz. 121 dni totalnej koncentracji na jednym wybranym przez siebie celu. Co najlepsze, ty ustalasz zasady. Może to być 10 tysięcy kroków dziennie, może 8 godzin snu, a może po prostu godzina bez scrollowania przed snem. Nie ma tu sztywnych reguł, to twój osobisty projekt. Wiesz, co jest najfajniejsze? Naukowcy udowodnili, że potrzebujemy 66 dni, żeby wyrobić nawyk, a tu mamy aż 121 dni. To prawie dwa razy więcej czasu na totalną przemianę. Dołączysz do tej jesiennej rewolucji? Bo serio, czy jest lepszy moment na zmianę niż teraz? Jeśli spodobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę i koniecznie daj znać w komentarzach, jaki cel wybierasz na swój lock-in. Do zobaczenia w kolejnym filmie.